Let's have a game with happy and sad music.
Siemanko wszystkim, z tej strony Minecraft Sacha i będziemy dzisiaj grać w paintballa. Myślę, że będzie tak, że zagramy sobie raz w paintballa, czy tam dwa razy i potem pójdziemy sobie na jakieś igrzyska, może zagramy sobie. No, chyba tam było już odliczanie, ale nie jestem pewien. No, 10 sekund. Jest wtedy, że się nagrywa. Tak, nagrywa się, nagrywa. Okej. I 1, 0. Mamy kolor niebieski tych śnieżek. Idziemy na tego pałę już. Koniec. Nie będziemy robić cięcia, ponieważ nie chcę. Ponieważ jest tak. Mam teraz nie tylko Frapsa do nagrywania, bo nagrywałem i nagrywałem teraz nagrywam kilkoma programami, znaczy używam kilku programów. Audacity nagrywam. Głos, mój głos. Drugim programem to jest Fraps oczywiście. Sizer, to będziecie mieli pełny ekran, nie tak, że po bokach tam jest jakieś miejsce jeszcze. Podejrzewam, że będzie 1080p. Też myślę, że co tam jeszcze? A, i powinien być mój głos bardziej donośny i te jakieś szumy, bo o ile w ogóle były, bo mam dosyć dobry mikrofon. Tam trochę tych szumów będzie odjęte, nie? Tych szumów.
W ogóle, jakby ktoś nie miał ochotę, ten co ogląda ten mój filmik, albo umie zrobić intro, to byłbym mu bardzo wdzięczny, bo ja nie jestem za bardzo dobry w grafice. Więc jeśli ktoś ma czas i wie, o co chodzi, kuma wszystko to, jeśli chodzi o te wszystkie programy i tak dalej, to ja bym był wdzięczny. Tam powiedzieć mi po prostu, albo pomóc zrobić, nie? Tam jakoś już byśmy się dogadali, nie? Kurde. Ale wojna. Nie wiem, skąd to leci, ale jest nieźle. Może teraz trochę bardziej... No, właśnie teraz mi coś tak ścina trochę. Właśnie teraz bym chciał dać jakieś propozycje do gier. Nie wiem, coś oprócz Minecrafta. Wiem, że mój nick to jest Minecraft, ale to jest już ten. Kurde, no jeszcze lag, nie. No po prostu zlagowało mnie. Wideo. No tutaj mam, kurczę, no. O Boże. Dlatego, że właśnie więcej programów mam i kurde, laguje mi strasznie naprawdę. Dlatego no 90%. Wiecie co, może teraz pójdziemy sobie kurczę Warp SG. To... Ja pierniczę.
Jak się wychodzi? Dziś. Jak się pisał? Ja będę musiał. No, nie da się, no. Musimy po prostu się wylogować i wylogować, ale nie chcę wam pokazać mojego hasła, chociaż może będą te MySG czy no właśnie, wchodzimy tutaj. Tu nie trzeba się logować. Polecam serwer mysg.pl, to jest już kompletne IP. Gdzie jestem? Gdzie są skrzynki? Czekaj, tam jest gościu. Gdzie są skrzynki? To ja nie widzę. Chyba nie ma. Nie byłem na tej arenie. W ogóle tyle tych aren tutaj jest. Może z G Vote, żeby szybciej zacząć to. No, widzicie, od razu zaczęli, bo się mnie wystraszyli. Myślę, że pobiegniemy tam, zobaczyć, czy są jakieś skrzynki i potem będziemy wracać. 10 sekund zostało. I 1. Op. Pająk, nie będziesz mi bić, nie? Nie. Po co miałbyś mi być? Po co? Dlaczego? Kurde, są skrzynki, są. Dawaj. Mieczek jest. Kurde, dawaj. Jeszcze jedna skrzynka, dawaj. Dawaj, dawaj.
Tak jest, tak, tak. Moja. O, tak jest. Jeszcze jedna, tak jest. Jeszcze jedna. Widziałem to? Dobra, biegniemy już. Dobra, wybijamy się, koniec. Koniec. Chodź tu. Żelazny miecz. No chodź tu. Tego trafiłem chyba. No chodź tu. No strzał mam. Idzie do mnie. Nie! A co za... Dobra, idziemy na następną arenę. <laughs> O, znam tą arenę, dobra, zarobiście. 20 sekund. Tam gdzieś jest... Dobra, nieważne. 10 sekund. 5, 3, 2, 1. O, weźmiemy sobie tutaj spokojnie. Jeszcze jedna. Kurde, to tak słabo. O, tutaj już lepiej. Dobra, już teraz na spokojnie. Dobra, biegniemy. Nikt mnie nie bije, tylko ten. Będziemy bić z ryby. Surowej. To jest... O, tu jest miasteczko, są skrzynki, dużo skrzynek. Kurde, jak tam wejść? Jak tam wbić? Kurczę, co? No niech mnie nie ścina. Lol. Dawaj, mieczek. No żal, nawet nie mam strzału, po co mi to? Przełóż. Kurczę, akurat ta fokiem się założył. Skan. Nie, nie chcemy skanu, chcemy skrzynki. Chcemy mieczyk i chcemy strzały.
Tam jest gość, ale... Ma mieczyk? Ma. Fuck. Sojusz, sojusz. Sojusz. No. Co za żal. Dobra. Ostatni meczyk i lecimy. I to będziemy kończyć. Czy ja jestem? A nie, nie jestem. Dobra. Dobra, piszemy vote już. Bo... Dobra, odliczanie już. Piotrek, ty pierwszy zginiesz. Piotr Gaming. Oh yeah. Lecimy. Lecimy, lecimy, cim, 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 cim. Nie, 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 nie. Oh yeah, mam jabłko. Kurde, wszystko pozabierali mi. Dobra, spadamy stąd. Gościu ma mieczyk. Kurde, wszyscy mają mieczyki, tylko nie ja. Żal. Fuck. No jasne, już mnie bije. Skrzynka. Oh yeah. Sojusz. No, czemu mnie bije? Czemu on mnie bije? Czego? No co za... Giń, giń! Kurde. Jeszcze jeden meczek, jeszcze jeden, ostatni. Dobra. Wszystkie areny nie są wolne. Dlatego my będziemy już kończyć ten odcinek Minecrafta, więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie do góry i ja się z wami żegnam. Więc taka normalnie nara. No, narka.